Na polskim rynku zadebiutował kolejny smartfon firmy zopo. Oto model ZP530, którego stylowe wykończenie, nienaganna jakość wykonania, a także szkło 2,5D cieszą oko. Sprawdźmy zatem, jak prezentuje się smartfon oferowany za 749 zł. Oprócz samego urządzenia w pudełku znajdziemy folię ochronną, instrukcję obsługi, akumulator o pojemności 2100 mAh, kabel USB, ładowarkę sieciową oraz standardowy zestaw słuchawkowy. Na frontowym panelu, który pokryty został taflą szkła 2,5D, zagościł 5-calowy wyświetlacz o rozdzielczości HD, nad którym umiejscowione zostały standardowe czujniki, 5-megapikselowa kamera do wideopołączeń oraz głośnik. Znajdziemy tu także trzy klawisze pojemnościowe z czerwonym podświetleniem. Tylny panel natomiast charakteryzuje się obecnością 8-megapikselowego aparatu głównego z diodą doświetlającą, głośnika głównego oraz mikrofonu wtórnego. Górna krawędź należy do wyjścia słuchawkowego oraz portu micro USB. Prawy bok do klawisza umożliwiającego regulację głośności, zaś lewy do włącznika. Jak zauważyliście, na dolnym obrzeżu umiejscowiony został jedynie mikrofon. ZOPO ZP530 napędzany jest przez 64-bitowy procesor od Mediateka i pracuje pod kontrolą Androida 4.4, choć w najbliższym czasie powinno się to zmienić, gdyż producent zapowiedział już aktualizację do wersji 5.0 Lollipop. Warto także dodać, że smartfon posiada podwójny slot kart SIM oraz modem LTE kategorii czwartej.